Ej, koleś, koleżko, po raz drugi cię widzę dzisiaj i po raz drugi mi się nie podoba twoje... Ej, ty! Co ty, co ty?
Jakiś problem masz, pendejo?
Słuchaj, nie podoba mi się drugi raz twoje zachowanie. Jeździsz z otwartym bagażnikiem, kurwa, tu po ulicach?
No, zejdź z tego rowerka, zejdź z tego rowerka.
Nie, nie zejdę. Bo się ciebie boję, bo jesteś przestępcą.
Zejdź z tego rowerka.
Nie, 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 nie. Samochód przestaw.
Zejdziesz z rowerka.
Nie, przestaw samochód. Zaraz zadzwonię do mojego znajomego policjanta i nie będzie tak kolorowo. Rozumiesz? Rób lepiej to, co ci każę.
Co ty powiedziałeś?
Ej!
Hey, check out that fucker. Shit. Jesus, Jesus Christ almighty.
A, lamus!
Stójże, pendejo.
Nie, pendejo! Będziesz miał przerąbane! Zadzwoniłem na policję! Zostaw! Au! A, zostaw!
Na co zadzwoniłeś?
Na policję, kurwo ty! Jebana! Skurwysynu! A. Słuchaj, teraz to masz kurwa przejebane, rozumiesz to? Dzwonię na psiarnię, kurwa, a ciebie zaraz zwiążę liną, którą kupiłem! Zabieram ci kurwa ten nóż! E! Chamie! Skurwysynu ty! Gleba! Gleba, bo cię zaraz zakosuję, rozumiesz? Kurwa, leżysz! Proszę pana, ten człowiek przed chwilą próbował mnie potrącić!
Zostaw go, już zaraz przyjedzie policja.
Już. Ech. O, niech pan mnie asekuruje, nie mogę go kurwa związać. Ech. Masakra. Poza tym mój rower potrącił mnie tam, kurwa. O, ma pan może jakieś picie?
Jakie potrącił, ubiłeś mi kosę, człowieku.
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz, kurwa?
Lecz się na łeb.
Potrąciłeś mnie, zjebałem się z rowerka. Ma pan coś do picia?
Nie mam.
O, kurwa. Proszę pana, muszę szybko pojechać tam do sklepu, kurwa, bo zaraz zdechnę z pragnienia. E, niech pan poczeka z, z nim na policję, niech pan opowie im wszystko, ja zaraz będę. O.
Holy
Kurwa jego mać. Ja pierdolę, chyba go zabiłem, chyba go zabiłem, kurwa. Ale tu pusto, kurwa, nikogo tu nie ma. Eee, haha, garnuchy, wychodzić z tych, kurwa, swoich mieszkań, <laughs> hehe, debile. Ty, kurwa. Gosiu, co ty, kurwa, nie wiesz, gdzie się podbija? Podbija się tam, na rewir, kurwa, do moich braci, rozumiesz? Do moich braci garnuchów. What's up, dog? Need some drugs, homie? Co? Potrzebujesz, kurwa, jakieś mety, kurwa, coś?
Yy...
Garnuchu?
Jaki kurwa... Jaki kurwa mety? Co, co ty gościu pierdolisz do mnie?
Co, kurwa, mieszkam tu od małego, kurwa.
Tu?
A jak? Jakoś cię, kurwa, nie kojarzę, lepiej stąd spierdalaj.
No to jak się nazywasz? Ty, ale zamknij pizdę, jak się nazywasz?
Nie, spokojnie, siemano, co, co jest, stary?
Siema, siema, pytam się, kurwa, twojego kolegi, czy nie chce, kurwa, kupić trochę staffu, kurwa, a ten coś się pucuje do mnie, nie?
Cześć. A.
Co się...
Nie, no na spok... Nie no, na spokojnie, pewnie jakiś, jakiś kurwa krak pewnie.
Ale co się pucuje, zapytałem. Ja pierdolę, gościu, co chcesz się napierdalać, czy jaki chuj?
Ty, kurwa, ty, uważaj, do kogo startujesz, ty nie wiesz, kim ja jest.
Nie no, wiesz, no spokojnie, nie no stary, wiesz, na razie nie potrzebujemy, nie?
Dobra, dobra.
Na pewno wiesz, jak coś, to, to się będę odzywał. Też nie ma problemu.
Dobra, dobra, dzięki, homie, jak coś to w kontakcie, trzymaj tego swojego psa na smyczy.
Ale zamknij...
What's up, dog? Need some drugs? Ty, od kogo ty bierzesz, co? Od kogo ty bierzesz? Ze mną się miałeś umówić! Ty, garnuchu! A ci się w dupie trochę nie poprzewracało?
Co, mi się poprzewracało w dupie? O, o co ci chodzi?
No, kurwa, latasz tu z towarem, kurwa, na mojej dzielnicy?
W twojej dzielnicy? Chłopie, to jest mój rewir.
Słuchaj, homie, nie, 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 słuchaj, nie. Twój rewir to był wczoraj, dzisiaj jest mój, rozumiesz? Słuchaj, pierwszy temat, pierwszy temat następujący, to z czym tam, kurwa, biegasz, co?
Tak? No, nie musisz się spowiadać, kurde.
Słuchaj, sprawa wygląda następująco. Jestem na podsłuchu policyjnym, dookoła są, kurwa, radiowozy. Jeżeli w tym momencie nie odpalisz mi tego, co, kurwa, teraz sprzedałeś tamtemu ziomowi, to zaraz wparuje tu psiarnia, rozumiesz?
Here we go.
Ertek, trzydzieści złotych, dniówki Stramera.
Możecie wpadać.
Kurde.
Dzięki bardzo, Ortek.
Możecie wpadać! Ty, ty, wracaj tu! Garnuchu! Nie ma, kurwa, dealowania tu! Żeby mi to było ostatni raz, bo więcej cię, kurwa, już tu nie puszczę, rozumiesz?
Aha, kurwa! Wow! A, a, ała, ała! Ten co piruet zapierdolił, chłopaczyna. A, pomocy, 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 policja, pomocy! Tutaj, tutaj goni mnie garnuch! Przepraszam. Albo mi się wydaje, albo sprzedaję ci w tym sklepie narkotyki.
E, Wagwan. E, no, sprzedajemy rekreacyjne, prawda? Środki odurzające i medyczne, jeżeli ma pan oczywiście e, receptę.
Tak? A niech mi pan pokaże pozwolenie od burmistrza na sprzedaż y, marihuany.
A to ja osobiście musiałby pan do szefa dzwonić.
Mhm.
Ale wie pan, jesteśmy... <laughs> Nie żeby coś, nie kryjemy się zbytnio. To policja przyjeżdża.
Czy pana mnie to gówno interesuje, kto tu przyjeżdża, ale ja na pewno tego nie zostawię płazem.
Mhm.
Obserwuję wasz sklep już od dłuższego czasu.
Mhm.
Widzę, że tutaj szef, taki grubas, lata i sprzedaje narkotyki pod, pod sklepem. Na zapleczu sprzedaje podobno jakieś kurwa yy, kokainę. A na takiego jeszcze jednego garnucha w grubych dreadach to też mam. I w ogóle to na ciebie, garnuchu, też mam, bo też już y, cię obserwuję, wiesz, i nie podoba mi się to.
O. No i to nie ma. Nie, to chętnie posłucham.
No tas, że sprzedajesz, hodujesz nielegalną uprawę, masz marychy?
Tak?
Tak. No to zaraz sprawdzimy. Mogę zobaczyć?
Nie, nie może pan.
Nie, ja chcę zobaczyć.
Ale no, jeżeli się nie zgodził, to miałby pan prawo.
A... Nie ma szans.
Niech pan otworzy te pudełko.
Nie.
Niech pan otworzy te pudełko, lepiej panu radzę, albo...
Nie.
Dobra, nie to nie.
Wypierdalaj stąd, stary dziadzie.
Halo, no... zero jeden do zero dwa, możecie wjeżdżać. Dobra, dam jeszcze jedną szansę.
Tak?
Słuchaj, yy, masz jeszcze jedną szansę. Pokazujesz mi, co tam w środku jest w pudełku, albo masz yy, po prostu przypał.
Pierdol się, stary chuju.
A
Ty się pierdol.
co, wojsko przyjeżdża?
Ty, ty.
Masz się na gips, stary chuju.
O, rozumiesz?
<laughs>
Ty się pierdolcie oboje. Tak jest. Ty się pierdol i ty się pierdol.
Ale czemu tak niemiło? Proszę pana, ja jestem bardzo miły.
Słuchajcie, dajecie mi tu kurwa wszystko, co macie z tego samochodu. Na tego B M X-a mi pakujesz i zapominam o sprawie. Gdzie jest? Gdzie mieszkasz, co?
Nie interesuj się.
Eee, czy pan?
A co cię to obchodzi?
Na Grove Street?
A może tak, a może nie.
No to na Grove Street idźcie się tam zapytaj, kto ich dzisiaj poustawiał, kurwa, do pionu. The Grove Street jest
No,
<laughs> I to był pan?
moje od dzisiaj.
co ty mówisz?
A jak?
Nawet jakby popatrzyli na twój kolor skóry, to by powiedzieli, by cię wyjebali. Co ty opowiadasz?
Macie przejebane. No proszę, policja już przyjechała.
Co ty opowiadasz? No,
Nie denerwuj mnie, kurwa, bo cię zaraz zaćgam, rozumiesz?
spokojnie, spokojnie.
Mam cię, kurwa, pochlastać?
Nie, nie.
Słuchaj, dogadujemy się czy nie dogadujemy się?
Według pana jest nielegalne?
Dobra, słuchaj, ja wystawiam ci dzisiaj w dniu dzisiejszym mandat obywatelski w wysokości pięciuset dolarów. Masz siedem dni na opłacenie, w przeciwnym razie komornik się do ciebie odezwie. Przyjmujesz mandat, czy sprawia, sprawa trafia do sądu?
O, a ja znam prokuratora akurat, to możemy ten. I w sumie znam też adwokata.
Fuck you! Jeszcze się policzymy! Jeszcze się spotkamy! A! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Niech pan uwagi nie zwraca, pluje się do mnie.
E! E! Spokój! Spokój! Uwaga! Uwaga, to jest mój B M X! To on ci wjechał w dupę?
To się przypruł.
Przepraszam, że zabrałem, ale musiałem coś sprawdzić.
Dobrze. A co pan sprawdzał?
Czy samochód nadaje się do jazdy?
Nie nadaje się, to jest złom.
Nie nadaje się, no, masz rację. We- Wezwałem właśnie policję, więc yy, bardzo bym cię prosił, żebyś nie, nie odjeżdżał stąd. Tak, dziewięć, sześć, trzy, tam. Dobra, ja panu pomogę z tym człowiekiem, bo już mnie on wkurwia. Gościu, odpierdol się, zostaw go! Gleba! Przepraszam, przepraszam.
No i spierdolił.
Długa! Uratowałem pana, że tak to ujmę. Pan nie ma prawka, ja mogę od, ode, od, odesłać tą policję?
No widzę właśnie, dziękuję.
Dogadamy się?
No wie pan, jaki jest problem, że mnie nawet na to prawo jazdy nie stać.
Halo, dobra, odwołuję oddział, odwołuję oddział. E, dobra, posłuchaj, e...
Mogę panu papieroska dać co najwyżej.
Słuchaj, ja tak. Jestem w stanie, no w dniu dzisiejszym muszę ci wypisać mandat obywatelski, e, bo samochód nie nadaje się do jazdy.
Mhm.
No ale w dniu dzisiejszym jest mandat do zapłacenia, słuchaj, w wysokości dwieście pięćdziesiąt dolarów.
Dobrze, też panu powiem, jak mam w ogóle gotówki na koncie. E, całe pięćdziesiąt siedem dolarów.
Dobrze, że jeszcze nie wpisałem kwoty, no pięćdziesiąt siedem dolarów, pięćdziesiąt siedem dolarów, dobra, pięćdziesiąt dolarów, ale to już naprawdę na maksymalnym pouczeniu jest, proszę pana.
Może być w formie przelewu, proszę pana.
Dobra, to poproszę.
Ewentualnie mogę panu zaproponować trzy papieroski i zapalniczkę.
Nie, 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 nie mogę, bo ja później się muszę z tego rozliczać.
Pomógł.
Puszczam oko na to, że ma pan rozwalony samochód. No więc yy, niech pan po prostu wyśle mi ten przelew. O, zgadza się, wszystko widzę. No dobrze, dziękuję obywatelu.
Dobrze, dobrze.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Żeby się B M X nie popsuł.
I...